Drodzy Państwo, ostatnio doniesiono mi, że według jednego z sondaży sporo osób chciałoby spędzić Wielkanoc ze mną. To absolutny zaszczyt, to bardzo miłe, ale tego niestety nie mogę Państwu zaoferować, dlatego że święta spędzę z rodziną. Natomiast z całego serca życzę wszystkim Państwu na te święta wszystkiego, co najlepsze. Czas oczywiście nie jest łatwy, że naszą wschodnią granicą trwa wojna, a przez potworną drożyznę na pewno znacznie trudniej było się w wielu domach do świąt przygotować, tak jakbyśmy chcieli. Często z czegoś trzeba było pewnie zrezygnować. Ale święta Wielkiej Nocy są przede wszystkim o nadziei i właśnie tej nadziei na lepsze jutro, na lepszą przyszłość chciałbym Państwu życzyć jak najwięcej. Wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy.